Siemanko. Widzę, że poprzedni materiał o legendarnej strategii żółwi zrobił na kanale niezły szum. Pojawiło się mnóstwo pytań. Czy to nadal działa? A co na innych rynkach? A co w dłuższym terminie? A co na mniejszym timeframe'ie? Nie byłem w stanie odpowiedzieć na to wszystko w komentarzach, więc musiałem to sprawdzić. Dlatego usiadłem na dupie i zrobiłem to, czego 99% ludzi nie chce robić. Przeprowadziłem potężny backtest. Nie na 10, nie na 50, ale łącznie na 956 transakcjach z ostatnich lat. Wyniki? Powiem tak. Najlepszy setup wykręcił ponad 240% zysku w ciągu 5 lat, więc zapowiada się ciekawie, ale zanim przejdziemy do wykresów, mam dla Was ważny komunikat. Jak wiecie lub nie wiecie, na socjalach wrzucam bardziej takie zajawki, ale trading wymaga głębi, dlatego oficjalnie odpaliłem moje centrum dowodzenia trejdinghub.pl, czyli mój blog. To jest miejsce na materiały, które są zbyt, powiedzmy, grube i zbyt zaawansowane na algorytmy social mediów. Tam będą lądowały artykuły, filmy, nagrania, których nie będę wrzucał do sociali. Dobra, dość tej autopromocji, wracamy do żółwi. Dla tych, co spali pod kamieniem, szybkie przypomnienie, o co w tym chodziło. Wyobraź sobie lata 80. Dwóch legendarnych traderów, Richard Dennis i William Eckhardt, założyli się o to, czy tradera można stworzyć, czy trzeba się nim urodzić. Dennis stwierdził, że nauczy tradingu każdego, tak jak hoduje się żółwie w Singapurze. Wziął grupę losowych ludzi, ochroniarza, aktora, księgowego, dał im swoje pieniądze, miliony dolarów i garść sztywnych zasad. Jeszcze taka ciekawostka mi się przypomniała. Wiecie, jak wyglądała rekrutacja? Dennis dał ogłoszenie w gazecie. Przyszło tysiące zgłoszeń, a on wybrał tylko kilkanaście osób. Testował ich nie z wiedzy z ekonomii, ale z psychologii i umiejętności oceny ryzyka. Szukał ludzi, którzy potrafią działać wbrew intuicji. Okej. W poprzednim filmie i dzisiaj skupimy się na jednej z ich metod, systemie opartym na przecięciu dwóch średnich kroczących, setki i 350. Czyli w skrócie, niebieska przecina czerwoną od dołu, wchodzimy w longa, czyli pozycję długo. Niebieska przecina czerwoną od góry, zamykamy naszego longa i automatycznie otwieramy shorta, więc w tej metodzie cały czas jesteś w pozycji. Dzisiaj też trochę podrasujemy tą metodę i sprawdzimy, jakie wyniki uda się wycisnąć. Ale musicie wiedzieć jedno, żółwie miały w swoim arsenale więcej broni. To, co Wam pokazuję, to tylko wycinek ich systemu. Mieli też na przykład system wybiciowy oparty na kanale Donchiana, czy tam Donchiana, czy oparty na trzech średnich kroczących.
Ale spokojnie, nie wszystko naraz. Tym zajmiemy się w kolejnych odcinkach. Dzisiaj katujemy nasze ulubione średnie. Ok, przejdźmy do wyników. Łącznie przemieliłem, uwaga, 956 transakcji. Na pierwszy ogień wziąłem naszego ukochanego w Polsce DAX-a. I to na wykresie M5, czyli coś dla niecierpliwych. Okres testów to rok czasu. Od 1 listopada 24 do 1 listopada 25. Wyniki nie są jakieś spektakularne. Łącznie 190 pozycji, co dało nam 3,01% na plus przy win rate 31,05. 7 pozycji stratnych z rzędu. Longi przeważają w pozycjach zyskownych. Drawdown maksymalny tylko 2,9%, więc to na duży plus. Ok, te wstępne pozytywne wyniki skłoniły mnie do podrasowania naszych średnich i zamiast dwóch gołych średnich kroczących zrobiłem z nich dwie wstęgi, czyli łącznie wrzucamy na wykres cztery średnie. Dwie setki, czyli dwa razy średnia 100 i dwie 350. Z tym, że tutaj zmieniamy na low i tutaj na low oraz tutaj na high i tutaj na high. I po takim zabiegu mamy dwie wstęgi. Zasady bez zmian. Po prostu czekamy na cross tych wstęg. Jak się przetną, tak jak w tym przypadku, otwieram pozycję, a zamykam poprzednią. Kolejną zmianą jest to, że wywalam pozycję short, ok? Gramy tylko longi. Poprzedni test pokazał, że longi lepiej płaciły. I poza tym w myśl zasady, że indeksy powstały po to, aby rosnąć, wywalamy po prostu shorty. Mamy ten sam okres co poprzednio. DAXa na M5. I jest troszeczkę lepiej. 130 pozycji, same longi. Win ratio 33,33% i 4,75% na plus. Rzućmy okiem na drawdown, jeszcze mniejszy niż poprzednio, bo tylko 1,4%. Ok, ale to nie wszystko. Bawimy się dalej. Pomyślałem, że rozbijemy naszą pozycję na dwie części i dołożymy stop lossa. O co chodzi? Już tłumaczę. Pierwsza pozycja otwierana jest przy krosie wstęg, a drugą będę dokładał, gdy cena cofnie do niebieskiej wstęgi, tak jak w tym przypadku, lub gdy pójdzie od razu w moim kierunku, tak jak teraz, to piramiduję, czyli dokładam już do zyskownej pozycji, ale też przy cofnięciu do niebieskiej, tak jak tu. Po zawarciu pozycji ustawiam stop lossa i prowadzę go pod czerwoną wstęgą. Tak jak wcześniej, gramy również tylko same longi. Ok, przejdźmy do wyników. Win rate 33%, spadła ilość pozycji do 101 i zysk znowu się zwiększył na 6,88%.
12 stratnych pozycji z rzędu to może już namieszać w głowie, niestety. Drawdown tylko, powtarzam, tylko 1,3%, więc spokojnie tutaj można by zwiększyć wielkość pozycji. Szczególnie, że wprowadziliśmy stop loss jako zabezpieczenie. Dobra, DAXa mamy już zaliczonego. Przejdźmy do euro-dolara na wykresie H1. Okres 5 lat wstecz, oryginalna metoda, czyli przecięcie dwóch średnich, no i mamy wynik. 83 pozycje, win ratio ponad 36%, no i 7% w plusie. Drawdown prawie 6%, więc ogólnie bez fajerwerków. I tak jak w przypadku DAXa, tutaj też przekształciłem zwykłe średnie w wstęgi z myślą, że to poprawi wynik. Niestety tak się nie stało i mamy pierwszą stratę. O dziwo win ratio wzrosło do 38%, ale wynik końcowy to minus 13% przy 97 trade'ach. Drawdown to już 20,3%. Tym razem klasyka wygrała z optymalizacją. Ok, ale się nie poddałem i musiałem sprawdzić tego Edka systemem z dwoma pozycjami i stop lossem. Pod i nad czerwoną. I tutaj wyniki są już o wiele lepsze. Tylko nie robiłem tego na wstęgach z racji tego, że dały chujowy wynik, więc wróciłem do zwykłych średnich 100 i 350. I oto wyniki. Win ratio to już 41% i zysk, uwaga, 34,44%. Więc już całkiem ładnie. I teraz najlepsze, patrzcie na drawdown. Tylko 2,7%. Ok, bez podjarki, lecimy dalej. I jeszcze taka ciekawostka. Wiecie, ile zarobili oryginalni żółwie dla Denisa w ciągu 4 lat? 175 milionów dolarów. Udowodnili, że system i dyscyplina są ważniejsze niż talent. Ale wielu z nich potem zbankrutowało, kiedy przestali trzymać się zasad. To też wam coś powinno mówić. Ok, lecimy dalej do naszego ukochanego złota, bezpiecznej przystani, króla trendu wzrostowego. Bierzemy gold na M30 z okresu 5 lat wstecz i najpierw klasycznie dwie średnie, bez podziału pozycji, bez wstęg, bez stop lossa. I boom, 193% na plus przy win ratio ponad 38% i 152 pozycjach. Najmocniejsza pozycja dała ponad 30% konta. To jest kurwa prawdziwe podążanie za trendem. Longi przeważają w zyskownych transakcjach, tak jak w przypadku DAX-a. Popatrzmy na drawdown. Tylko ponad 6%, więc jest git. Ok, 193% to mało, więc spróbujmy na wstęgach. Ale dalej jedna pozycja i bez stop lossa. I to tak jak w przypadku Edka nie polepszyło to wyniku. Spadła mocno ilość pozycji na 87, ale też mocno po piździe dostał winrate. I zysk finalnie to prawie 74%, więc umówmy się, tragedii też nie ma. Drawdown już trochę gorzej, bo 18%.
No i dobra, zostało nam jeszcze sprawdzić, jak zachowa się nasze złotko z klasycznymi średnimi, ale pozycję robimy razy dwa i dokładamy stop lossa pod czerwoną. Oraz tak jak w DAX-ie wywalamy shorty i tylko longujemy i trzymamy się trendu globalnego. Dobra. I oto wyniki. Równe 100 pozycji. Win ratio 37% i zysk kurwa 240% w 5 lat. Bez myślenia i bez zgadywania, gdzie pójdzie. I od jakiego FIBO się odbije cena. Pułapka? 15 pozycji stratnych pod rząd. Taka seria strat może zrujnować nawet poukładany mindset. Ale takie są systemy podążania za trendem. Niby to proste, a jednak łatwe nie jest, bo nasz gadzi mózg wszystko komplikuje. Jeszcze drawdown 4,3% to już w ogóle jest jakaś petarda. Okej, starczy tego mięsa na dziś. Wniosek z tego backtestu jest jeden. Trend following działa, ale jest potwornie trudny psychicznie. Musisz być gotowy na serię małych strat i nudę, żeby doczekać się tego jednego wielkiego ruchu, który zmienia życie. W następnym filmie weźmiemy na warsztat ich kolejną metodę. Może wybicie z kanału Donchiana, może coś innego. Zobaczymy. Dzięki za dzisiaj. Pamiętajcie, system to tylko narzędzie. Wynik zależy od operatora. Trzymajcie się.